O, tu są ziółka. To po cztery może na raz, dwa, trzy. A zobaczymy łyżka, tylko jaka, czubata czy nie czubata. A raz to rozmieszam. Urwał mi się filmik, więc nie wiem, czy uda mi się go razem skleić, czy po prostu pokażę to kolegom w dwóch częściach. Tutaj podaję zioła, ale zapach gorzki, zioła na odrobaczenie po prostu. O, jest to przygotowane, rozmieszane. Także mamy jak znalazł dla gołąbków. Można, można podawać. Zobaczymy, jak to zadziała. Przez pięć dni się daje. Ręce umaraszone. Takie przygotowałem sobie jedzonko. Idę dalej do gołębnika. No i tu Wam pokażę w nowym gołębniku. Tylko trochę rozsypują. Muszę im tu dać coś, bo sypią pod te ruszta. Nie wiem, czy widać. Z zewnątrz jest zasypywany karmnik, a w środku sobie gołąbki pobierają, więc mogę im zasypać raz na dwa trzy dni. A i mają na parę gołębi. To jest, e, tak powiem, wystarczające. Idę do drugiego przedziału. Tu tak samo mają zasypane. Powiem tak, wypuściłem je z przedziałów, żeby sobie tu pojadły, żeby miały trochę wolności. Mm. Trochę problem tu z tymi gołębiami, bo samce nie zaaklimatyzowane w tych celach. E, troszkę nie wyszło z jajkami. Jajka czyste były. E, jedne samice nie zniosły jajka w misek, też dziwne. Zniosły na rusztach. Więc e, teraz dopiero Niosą drugi raz. O, tu ten płowy miał czyste z czarną. Teraz widzę, że siedzi na misce dopiero. Nie goniłem ich, dałem im siedzieć tak długo, aż same zeszły. No bo potem jajka będą miękkie. Jest okres taki niesprzyjający, więc bez sensu było je gonić w tym zakresie. A nie widać tu biały ze szpaką to samo. Też jajka. A czy młodych nie ma? Nic nie widać. Nic nie widać. Dałem im tu taką e, ruszta zakryłem, że po prostu może się lepiej deptały. Zobaczymy. Tu szaleniec. E, tak samo na rusztach. Nawet nie sprawdzałem tych jajek, czy są dobre. No a tu teraz samice. E, ja myślę, że to wina częściowo tego, że samce nie były zaaklimatyzowane w tych celach i to takie trochę na dziko. No i pora jest. E, gołębi w żaden sposób nie przygotowywałem do tego parowania, więc może po prostu moja wina. Nie, nie zwalam tu na cele winy, ale na, na po prostu tak się, tak się złożyło. I tu ostatni przedziałek. A, już widać jakieś jajko. Ojejku, jejku, jejku. Co to jest? Stłuczone teraz. Oj, pięknie. No i tak to jest po prostu. Teraz nie wiem, czy zniosła któraś, no i <laughs> ledwo zniosła. I nie wiem, dlaczego one to niosą na rusztach, a nie niosą w miskach. Nie umią się zaaklimatyzować te gołębie, nie umią trafić do celi, nie umią się zaaklimatyzować, a jak nawet były zamknięte, to też poza rusztami. Zaś musiała ta sama samica, która w misce nie zniosła, zniosła poza nią jajko. Muszę to zlokalizować, która taki pstryku zrobiła. Chyba że się biły i gdzieś było jajko i wywaliły, no. Tu szaleniec ma, ma jajko. Pokaż, czy masz dwa jajka, czy jedne. A nie, są dwa jajka. Są dwa jajka. O kurczę, kluje się. Jedno będzie. A drugie? A zobaczymy. Także będzie wnuczek szaleńca. Akurat po imbredzie. Imbred szaleńca i po grycce.
Już oddaję. Zatrzymam. Drugi też nadziobany. O, jest. Także będą jakieś młode w końcu. Tam koledzy pytali, jakie oczy razem paruję. Eee, powiem tak, mojej najwybitniejszej pary ojciec i matka, szaleniec i szalona mają glazer oko, co widać na zdjęciu. Tu jest syn szaleńca razy córka szaleńca, czyli inbred na szaleńca. Też ma oko glazer. One mają takie bystre oczy. No, nic nadzwyczajnego wokół nie ma. I on jest naparowany właśnie na grytkę. Tam jednemu koledze brata właśnie tej, tej samicy posłałem. I tu oko jego samicy. Grytki. No ona ma taki brąz oko. No ciekawe oko. No, te gołębie mi super gołąbki wydają, więc... O, tutaj jaki mają kał. A niczego tu w sumie nie dostają. Okrąglutki, elegancki. No to tyle. Na przykład tu jest taka para. Później nakręcę jakiś filmik z parami, jakie są. A takie było pytanie, jak żebym pokazał, jakie oczy paruje. Tu akurat są glazer i nie glazer, ale też dwa glazery mam razem sparowane. Ważne jest, znaczy najważniejsze u mnie pochodzenie, jak dzieci, jaka rodzina ze sobą pasuje. Z tymi oczami to no, lubię ładne oczy, tak teoretycznie, ale jakoś nie mam w tym zakresie super wiedzy i, i żebym powiedział, że się strasznie oczami kieruję przy parowaniu. Jest to jeden z czynników, ale nie decydujący. Pozdrawiam, Krzysztof Trzaskalik, pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Dobry lot.